Yo, see, life lessons take time. Thank God I had patience. Now I'm on the road, only stop for gas stations. I remember when I was in the back waiting. Now I'm
Wszystkich razem z panem Kosikiem.
A witam.
E, e, dzisiaj mamy G I Joe. E, ten, tylko że pan helikopter coś nawala. Dobrze, dobrze. Nie, to prawie jak akcja z Masza albo czegoś innego. Lecimy. Przed chwilą miałem bardzo dobre ratio. Pewnie teraz jak włączyłem nagrywanie, to będzie do... To znaczy nie będzie fajne. <laughs> Czy to jest nasz? Helikopter nasz. Dobra, dobra. Ale gościu ładnie lata. Panie, panie Kosik, powinien się pan uczyć. Nie?
Ha, ha, ha.
Wyłączasz mikrofon, żeby nie, żebym nie słyszał, jak na mnie przeklinasz, tak? <laughs>
Nie, szukam słuchawek, wiesz.
A, a, na głośnikach grałeś.
No właśnie.
Co tak strzelają? Widzę, widzę, widzę! O kurcze! No ziomek, ziomek! Co tak dziwnie latasz? A, nie mogę trafić. Wylatuję. Nie ma co. Wracaj do walki, żołnierzu. Gdzie my jesteśmy? E, to jest punkt C, tam... Rety, ale mnie... To się walnąłem teraz. Porwałem się jak... E, ktoś tam z motyką na słońce. Dobra.
O, nie, woda, nie lubić.
Nie lubisz wody?
Znaczy z kranu tak, a takie to...
<laughs> Właśnie chciałem cię o to spytać. E, jak można zauważyć, gram sobie na języku polskim. E, ostatnio właśnie ci, co grają, to mogli zauważyć. <laughs> Na stronie głównej nawet było, więc na bank zauważyli. I tłumaczenie, to znaczy tłumaczenie jest dobre, ale to tak dziwnie trochę się gra, jak się widzi napis strzał w głowę. No, prawidłowo, nie?
<laughs> Albo porażka.
O, pora porażka nie, nie wygląda tak ciekawie, wiesz? Hop. Co on się tak dziwnie suwa? Pro... Ej, pierwszy strzeliłem! Sami słyszeliście. I tak właśnie to wygląda, że niestety e, zrobili jakieś aktualizacje chyba przy okazji i yy, albo gra gorzej reaguje, albo, albo coś ja mam nie tak z pingami, bo właśnie mi się coś popsuło.
Raz, dwa, trzy. Wygrywasz ty. No, działa. Teraz idziemy. Gdzie możemy pójść? Kurczę, kurczę, strzelają. Strzelają. Gdzie strzelają? Nie strze... Jeny, snajper. Snaj...
Ło, jak mi idzie, człowieku.
Tam.
cztery zero. O.
Snajpa. Widzę cię.
Prawie.
Kurczę, trafił mnie! Jaki skubaniec, trafił mnie! Kumasz to przez całą rzekę. A jego nie trafiłem, bo widziałem tylko kawałek nogi. Mm, not funny. Mówiłem, statystyki się teraz popsują.
Oj, tam minie. Jak na razie.
Gnojo.
Hmm.
Gnojo mnie tu. Masz gnojo.
Na którym jesteś?
Nie będzie mnie bił. E, ja, <laughs> ja jestem na B. Czemu wszyscy się na B skumulowali? Tu nie ma żadnego pojazdu. Co tam jedzie? O jeny! Wrogi pojazd! Uciekają! Szybciucho. E, a tak w ogóle testuję nową, nową mychę. To znaczy... Yy, taka bezprzewodowa właśnie cały czas się psuła, jak to mają bezprzewodowe. I ostatnio dochodziło do sytuacji dosyć... Co on tam strzela? Yy, dosyć głupich, bo przez to ginąłem bardzo często.
Oj.
Ale co ciekawe, co ciekawe, parę razy <laughs> headshota walnąłem przez to. Czemu mam problem z trafieniem kogoś? O jeny, i sami widzieliście, to był mój zes. Tak, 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 bardzo pięknie. Załaduj. Widzę, że wszyscy go strzelają. E, Bond był specjalny. Żeby, żeby ktoś tam się nie czepiał, że ja... Kurczę, czemu mnie zrespiło tak daleko? Ja chcę jakiś pojazd czy coś. O, to jest pojazd. E, jedziemy sobie na D, mistrzu. O, na D nie trzeba.
Na D właśnie jedzie czołg przeciw rywali. A nie, już chyba nie.
Ktoś mnie w czo- z czołga. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy mnie ktoś poszukiwał? Nie. Eee, stop, stop. To chyba do mnie. A, a. Nie, nikt nie chciał. To po co ja się wracam?
Hop. I jazda. Dawidzie? Gdzie jesteś?
Tak. Próbuję wejść w pułap.
Jeny wrogi czołg, wrogi czołg, na bank to jest wrogi.
Na którym punkcie?
Yy, na C, nad górą. Nad C raczej.
A, zginąłem. Miałeś mały wypadek, ja wyszedłeś za mapę.
Jedziemy. Nie, nie. Jeszcze żadnego wypadku nie miałem.
Piszę.
O, panie Kosik, jest pan tutaj. Może chce pan do samochodziku? Co? Hej.
E, a masz samochodzik?
Tak, chodź. Chodź za siatkę. Mam tajny samochodzik. Pan samochodzik.
<laughs> Okej.
Czekam. Czekam. O, teraz ty prowadzisz.
Jestem.
Ty prowadzisz, będzie fajny widok.
Odjechać ci? Czy jesteś?
Nie, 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 <laughs> nie, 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 nie. Dobra. O nie, nie, nie ten. Poczekaj, poczekaj, czekaj! Ej, ja zostałem!
Brawo.
Mistrzu, cofnij. Bo mi się pomyliły. Ej, no <laughs> kurczę, co ty ze mną pogrywasz? E, F trzy, tak?
E, jaki punkt chce?
O. Ej, co ty masz z twarzą?
Cześć.
Trolujesz mnie, ty, ty nie masz trollu, uważaj czołg. Widzicie, on mruga. <laughs> Ale beka.
E, gościu jest tu.
Dobra. Się.
Sorry, zabiłem.
O, ja myślałem, że ty jedziesz.
Nie, ja wysiadłem.
Dobra, schedziłem kogoś. Chodź, chodź do mnie, mam specjalną kryjówkę. Kampersko-snajperską. Nie przejmuj tego punktu.
E, zabił mnie nożem.
Kurczę, mnie zabił Matej. A ciebie nie, Koknes. Yy, właśnie nad C tam jest dobra taka stojówka. Stojówka, kamperówka, jakby ktoś powiedział.
No, no.
O. Mam pojazd.
Czekaj.
Czekam.
E, a gdzie czekasz?
Tu, tu, jadę w ciebie.
A, dzięki. Jedź. Go, go, go.
I tutaj się stańmy na razie. O. Od góry można ich ładnie ciachać.
A sowa się zobaczy na.
Wiem, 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 wiem. Jeden strzał. <laughs> Mówiłem, jeden strzał. Chodź teraz w drugą stronę, bo oni nas zaraz tam będą chcieli haltować. Musimy na dróżkę przejść.
To znaczy ten...
Tam gdzie wtedy szli.
E, auto, auto, auto.
Dobra. Stoimy, stoimy.
Ja jestem martwy, ty też.
No, ja myślałem, że mnie nie zobaczy, nie? Za drzewem stanąłem.
<laughs> Nie.
<laughs> Like a ninja. <laughs> Lach Plezis, tak? Dobra. Znowu z tej krówki. Znowu mi lekko dziaba. Nie wiem, co się dzieje. Mam tylko włączonego ciebie. I ten, i grę. Dobra, chodź, chodź. Na piechotkę.
No ja biegnę, ale to wiesz.
Trololololo. Tu się często stają. O, ale tu są nasi, tak?
No może chodź, przejdziemy od tyłu ich. Do końca jest jeszcze trochę czasu.
Ej, co mi zabrałeś? To był mój kill.
Nie, ja zabrałem.
Nie!
Z W.
Tam dwóch gości stoi. Ha! Szybko! I są czasem problemy ze zmianą broni, nie wiem, albo ja tylko tak mam. Próbuję zmienić broń, a on mi zaczyna przeładowywać. Wcześniej po prostu zmieniał tą broń.
To znaczy może nie masz akurat amunicji.
Mam, mam, mam. Przez siatkę też nie mogę trafić, co za...
Jestem martwy. To znaczy jeszcze biegnę, ale jestem martwy.
Gdzie, gdzie? Gdzie biegniesz?
Na C. Wszędzie dookoła mnie czołgi i ten.
O.
No już martwy.
O, bidaku. Widzę, tam się kampią. Kampią cię! Kąpią.
Mam auto. Gdzie jesteś?
Oto? Ja na D C.
Siadaj, siadaj. Chodź od tyłu ich podjedziemy.
O, o, dzięki, dzięki laska. Ja się schowam lepiej na ten, bo łatwiej dostać heada. Te. No, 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 pięknie, pięknie. Ter- Dobra, teraz na piechotę. Proponuję.
No to chodź. Ale mogliśmy jeszcze trochę podjechać.
Nie, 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 bo to słychać, wiesz?
No niby tak.
No, chociaż zależy jeszcze od drużyny, nie? Dobra, czołgiem siadł. Dobra, widzę jednego. A, zwiał.
A, uciekł mi.
Tobie też.
Eee, zabije mnie. O, po lewej.
Co po lewej? W którym miejscu?
Gościu jest.
U góry? Nie powiedziałem.
Nie, koło drzewa. Zabił mnie.
Nie widzę go.
Koło auta, koło drzewa. Po lewej, koło bramy.
A koło bramy to ja tam w ogóle nie stałem. Oni myślą pewnie, że tylko ty byłeś.
No pojechał gościu.
Widzę, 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 widzę. Schedziłem go.
On.
Trafienie w głowę. Ej, wcześniej był chyba strzał w głowę, nie?
Ty no.
Kurde! Za dużo dymu było.
Hmm.
Typ mi uciekł. Na, na, na środek C, jeżeli tam jesteś, to tam gościu wlazł.
Na środek C? O, widzę gościa.
Kurczę, znowu mi się... Znowu mi się gra. Pentaguje.
Ale headshot, o, jakie to było piękne. Czemu ja nie nagrywam?
No, no czas zacząć.
No, właściwie.
Sześć.
O, ale chamy.
Kurczę, był szybszy! Naciskałem już fire, kumasz to? <laughs> Był szybszy. Ja uwiel uwielbiam takie pojedynki.
Tutaj czasami opiera się o ping już.
Co mówisz?
O ping czasami to już się opiera, nie? Kto pierwszy?
Ta, to już się opiera na banko ping. O, to by było na tyle. sześć na sześć nie jest tak źle. Wcześniej było trzynaście do ile? Do dziewięciu?
No.
czternaście, czternaście do dziewięciu było. Dziękuję wszystkim za uwagę. Oto mały dowód taki y, dodatkowy, że, że dobrze gra. <laughs> Tylko czasem po prostu jak się włącza guzik, jest źle.